E, witam. Test gazu U D A P. E, jak widzimy, Major Fogger. E, gdzie to była pojemność jego? Sekundkę. trzy jedna dziesiąta O Z, czyli dziewięćdziesiąt gramów. Czyli tak zwana sto osiemnaście, sto osiemdziesiąt, sto osiemnaście mililitrów e, pojemności. Tu mamy parametry. piętnaście procent O C, trzy miliony jednostek Scoville'a, trzy procent M C, czyli Major Capsaicin. Daty ważności niestety nie podam Wam, ale to gdzieś był do roku pańskiego bodaj chyba dwa tysiące osiemnastego czy szesnastego, jakoś tak. Dwa razy bodaj użyty też. No jak widzimy, dysza zachlapana, długi czas w kaburze chodził. Patent U S A. Brudny, już coś tam jeszcze jest, tak jak mówię, chyba dwa razy użyty był. Od tych tutaj krzaków to zaraz zobaczymy, ile jest odległości. Mam dalmierz w końcu, znowu się postarałem. Boscha. Wprawdzie co Boscha, to wiadomo, do, wrzucaj do kosza. I dokonujemy pomiaru. Nie wiem, czy będzie w ogóle ta kropka widoczna. Tak to zrobię, żeby w kadr chociaż wchodziło trochę. No, do tych chruszczy. Zaraz nakierujmy. O, dwa osiemdziesiąt, czyli będziemy mogli nawet skrócić trochę ten dystans. Do tego tutaj, do tego tutaj drzewa, o, do tego tutaj, o, do tego cieńszego. Spróbujmy nakierować. To jest dwa dwadzieścia. Jeszcze jeden pomiar. No dwa dwadzieścia, dobra. Mam nadzieję, że się nic nie stanie, bo to jest kurestwo. Jeżeli chodzi o gaz, to jest typowy fog. Niesie go jak cholera. Tak jak mówię, dwa razy użyty najprawdopodobniej. Self defense. Tak on wygląda. Niestety nie jest już sprowadzany. A co bardzo ubolewam po prostu, bo to był naprawdę, e, naprawdę niezły gaz. Nawet można by powiedzieć, że lepszy niżeli e, Bear Spray e, Frontiersman Cabre, e, bo to e, Frontiersman ma tylko dwa procent M C, to ma trzy procent, czyli procent więcej. E, typowa chmura, od razu powiem. Typowa, typowa chmura, tak jak, e, tak jak Phantom. E, cóż, jedź, cóż, obejrzeć się tylko, czy nikt nie widzi, żeby tutaj nikt nie powiedział, że nie wiadomo co broń chemiczną stosuje, hehe. Dobra, e, cóż, jedziemy. Raz i dwa i trzy. Jak widzimy, bardzo dobre ciśnienie.
Poleciało nawet dalej trochę, bo tam aż w oddali się krzaki zaruszały. Wszystko jest czerwone. Dyksza też cholernie czerwona. Nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu. Ach, piękny zapach udapa. Mm, stare dobre czasy się przypominają. A odnośnie starych dobrych czasów jeszcze taką anegdotkę wam powiem. E, niedawno oglądałem e, filmiki różnego rodzaju, podcasty o tematyce R M G i tak dalej. Ludzie, kurwa, za przeproszeniem, jego mać. Wybijcie sobie z głowy dawanie dzieciom, kurwa, gazu. Bo jeden pierdoli, że gaz pieprzowy to nie gaz obezwładniający. A co do chuja wafelek? No. To jest jedno i to samo. Nomenklatura ustawowa, kurwa, jasno określa. Gaz obezwładniający owszem nie podlega zezwoleniom, ale każdy, kurwa, producent jasno deklaruje na puszce. Chronić przed dziećmi, czyli kurwa po coś to jest. Dasz trzynastolatkowi, piętnastolatkowi taki środek, rozpierdoli w autobusie, kurwa później będzie dym, jazda. Bo jakiś dziadek będzie z zawałem i kurwa wykopyci i będzie bieda wtedy. No. Także to tyle w temacie. Dzięki za uwagę, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, żeby to się niosło po sieci. E, dajcie znać też, czy chcecie poradnik, jeżeli chodzi o gaz. E, taki konkretny. Bo to, że ja wrzucę filmiki, to wrzucam, ale wiadomo, że no. Dobra, trzymajcie się.